Dobrze, mój drodzy, kolejny filmik. Tak, zgadza się. Tym razem będą nasze rzeczy ogólne, tak, oczywiście, ale głównie ten filmik robię dla jednej ery, która kiedyś była tak mówiona, tak kiedyś, bardzo dawno temu i nie było mówione. Ona też jest ważna, tak, zresztą ona to też jest wydanie na Creativity, tak, na pewno na Sumaj Feliz, tak i tak dalej, i tak dalej. Te ery są ważniejsze, oczywiście, to są płyty studyjne, a tu są tylko single i epka, ale wiecie, że Czuły nóż from the Vault to też jest era życiowa, tak, bardzo ważna. Wy możecie je sobie nie cenić, ale wiem, że wy sobie ją słuchacie, tak ty ją słuchasz, tak ja sobie ją cenię, tak prywatnie, zawodowo, twórczo, bo o niej w ogóle nie mówiłem, tak kiedyś bardzo dawno temu mówiłem o tej erze, tak gdzieś tam się zagubiło, tak, bo Biały Dom, Pryzmat, tak o tych erach kiedyś mówiłem, tak o Twe oczy na pewno, Creativity, tak, o tych erach było mówione kiedyś często, tak, a za to odchodziło tak Czuły nóż from the Vault, a wiadomo, że ta era też jest ważna, tak osobno. Ja wiem, że ten utwór jest dostępny też na innych wydawnictwach, tak, ja wiem, tak, fizycznie mnie też na tych wydawnictwach do kupienia, ale jako osobny single, tak, i osobna era, czyli te kartki z tą, bo z tymi kartkami były jakieś posty, tak, relacje, były filmy z kamery też kiedyś były na temat Czuły nóż from the Vault, no ale to jest jakby odnowienie, tak, jak to jest jakby ten filmik, takie odnowienie tej ery, tak, a nie będę jej wydawał ponownie, tak, bo już ją kiedyś wydam ponownie, tak jako odnowienie wartości, ale filmy fizyczne, tak, z kamery warto zrobić, tak, bo ja wiecie, że filmiki lubię robić dla siebie, dla was, tak, a skoro dzisiaj już był jeden filmik, tak, z ogólnymi rzeczami, naszymi różnymi sprawami, macie go do oglądania na YouTube, zachęcam do zobaczenia, tak, ten filmik też będzie na YouTube, tak, to nie wątpię, zatytułowany on będzie głównie, że tematem tego odcinka głównie jest Czuły nóż from the Vault, tak, czyli ta era, tak, też from the Vault, tak, dobrze, no. Czyli tutaj już nie będę mówić o Wersom, tak, nie będę mówić o Wodnym Rzek, tak, o etapach ewolucji from the Vault, tak, to są ery też ważne, ale Czuły nóż jest akurat ważniejszy niż etapy czy ewolucja, więc wiadomo, że filmik dotyczy tej ery, a nie Czuły nóż, a nie etapy czy From the Vault, czy cokolwiek są. Ale oczywiście ta też jest hit. No dobra, bo poprzedni filmik do oglądania macie, tak, a na Instagramie on będzie jutro, tak, jakby to mógł jutro, tak wydaję jakieś filmiki, tak, te co nagrywam dzisiaj, tak z wczoraj, to wiecie, że ja je wydam na pewno. Nie wszystko naraz, tak, ale ja to wydam na pewno, bo to co będzie, to będzie, tak z postów, tak, z setów też, relacji też, oczywiście, bo jutro posty i relacje będą, niestety, niestety, ale filmiki z kamery, tak, to co mam nagrane dla was, tak, wydane na YouTube, to ja je wydam też na Instagramie, tak, czyli ten filmik niekoniecznie jutro, tak, ale, bo jutro na pewno ja wydam dla was z tym Halcyon Days, tak, Ali Goulding, zachęcam do zobaczenia tego filmiku na YouTube i na pewno ten drugi filmik, czyli z tymi różnymi sprawami, nie? Bo te dwa filmy na pewno jutro, a czy ten filmik jutro będzie na Instagramie? Może tak, może nie. Jak nie jutro, to pojutrze, a dzisiaj na YouTubie, dobra? Bo posty na YouTube, tak, kwestia postów na YouTube, zanim przejdziemy do tego oczywiście, bo to jest ważniejsze niż posty na YouTube, ale to też jest ważna kwestia. To posty na nim do zobaczenia są, tak? Są notatniki, tak, są Zresztą 6 postów, tak, 100 innych jest do zobaczenia. Zachęcam, bo to tam jest w razie czego. I zachęcam, bo to do zobaczenia tam jest. Dobrze? Na Instagramie postów nie ma tak dzisiaj, wiecie dlaczego? Na stronie jest tylko twórczość, to wy wiecie, tak? A na YouTubie codzienność dałem, tak? To co chciałem, tak? Bo to co ja chciałem z postów na YouTubie zrobić, tak? Koniecznie to zrobiłem wszystko, więc zachęcam do zobaczenia streamingu tych postów. Bo wiecie, są tam te posty, tak? To są wydania, tak? To wy wiecie, tak? No i zachęcam, bo to tam jest w razie czego. Poprzedni filmik macie na YouTube, tak? Na Instagramie dopiero będzie, spokojnie go wydam, jak będę mógł. Jutro sety niestety będą na Instagramie, tak? Bo ja już przygotowałem dla was szablony, tak? 12 szablonów, tak? Więc ja je dam jutro na Instagramie. Na YouTube ich nie ma, ja wiem, ale na stronie bez przesady, ale bo to nie jest twórczość, tylko to jest materiał, nie? Ale no ja to dam na Instagramie jutro, tak? Czyli dzisiaj nie dam tego, ale jutro to dam, dobra? I to wszystko, tak? Z tej rzeczy ogólnej. Kawkę mam wypite, no jabłko zjadłem, tak, że to takie codzienne sprawy, tak, zresztą z ogryzką jutro łączony post będzie, z kawą post będzie łączony, bo ja zrobiłem zdjęcie kawy, tak, i ogryzka po jabłku, więc spokojnie ja dam jutro. To co muszę, tak, ze zdjęć, ze screenów i tam relacji jeszcze, tak, dobra, dobra, ja sobie będę pijał wodę, tak, mam wodę, tak, mam wodę z sokiem, tak, mam jeszcze resztkę tej wody, więc mam co do picia, tak, mam, tutaj mam chrupki, tak, zresztą tutaj, zresztą wy wiecie co ja jem, tak, teraz. Tutaj mam te paluszki mleczne, polecam, one też są dobre, tak, jestem ich fanem, tak, dzisiaj będę je jadł oczywiście, jak będę miał ochotę, tutaj sobie dopiję oranżetkę, tak, do końca i tak dalej, nie, a tutaj mam na jutro, czyli śliwki i pomidor, nie, zresztą wy macie posty z zakupami z wczoraj, nie, no właśnie, łączone i niełączone, nie, no właśnie, na YouTube też coś macie na pewno z tego. Z paragonów chyba niekoniecznie, to macie na Instagramie, ale na YouTubie na pewno coś z zakupami dałem wczoraj, nie? No właśnie, post na YouTubie. No dobra, to tyle z tych rzeczy, tak ogólnych, bieżących, aktualnych, tak, bieżących, to tyle z tych rzeczy, bo dzisiaj jest ważna data z powodu jednego wydarzenia, tak, o tym wam mówiłem w poprzednim filmie, więc tutaj się powtarzał nie będę, tak, ale bo dzisiaj jest ważny dzień, oczywiście, w ogóle w ten dzień nie miało w ogóle nic być, nic, w ogóle nie miało nic być, bo to jest data do pamiętania, a nie do świętowania, no ale wiecie, że ja lubię prezenty co chwilę, a nie byłem sobą, gdyby tego nie było, prawda? No właśnie, a to też jest ważne, więc wiadomo, że to warto przypomnieć, nie? Więc dzisiaj 2 sierpnia, tak dla mnie ważny dzień, tak z pewnego względu ważny dzień, tak bardzo ważny, od wtedy, kiedy moje życie się zmieniło, tak, ale to nie chodzi o was, tak, nie chodzi o ciebie, tylko chodzi o mnie, tak. Chodzi o moją sytuację wtedy w życiu, tak, 2 sierpnia, tak, dokładnie rok od tego wydarzenia, tak, nie mówię od jakiego, tak, nie zdradzam szczegółów, ale od po prostu dokładnie rok dzisiaj mija, nie? No i takie serce, no można powiedzieć, takie serce rusza, nie? Moje serce rusza, nie? No. Ale nie będę o tym mówić oczywiście.
No bo to jest Czuły nóż, tak, to jest właśnie ta warianta single CD, vinyl CD, bluzy torby, a tutaj jest, aha, bo to właśnie jest epka Czuły nóż, tak, a tutaj właśnie, bo to jest właśnie do epki, bo ogólnie tu są te warianty CD, czyli single, tak, a tu są, to jest epka cztery utwory, czyli z tego oddawnionego materiału, tak, czyli ten, który ma parę miesięcy już, tak, 6-7 miesięcy na pewno, jak nie 8 już. Musiałbym zobaczyć, już nie pamiętam, tak, a, bo ja zaglądam w Czuły nóż, tak, zaglądam w tą erę, tak, ale bardzo rzadko, tak, bo ja nie słucham, ale zaglądam, tak, aktualizacje opisowe, linkowe, czy tam jeszcze inne są, kiedyś tam były, tak, do Czuły nóż, from the Vault, bo tutaj właśnie jest okładką, albo to jest EH epka, tak, czyli to jest epka, to jest epka i to jest epka, tak, czyli tak, bo tą epkę fizycznie, wirtualnie na stronie macie, tak, jako produkt, tak, wydaniowy, bo po tym logo, tak, z tymi kartkami, z notatnikiem, tak, twórcze kiedyś, po tym logo kiedyś były na ten temat, były. Filmik z kamery na temat tej ery też kiedyś był, tak kiedyś, no ale warto odnowić, nie? No. Bo to jest epka, tak, to jest epka i to jest epka, dobra, a tu są właśnie te single, tak, czyli cztery warianty, prawda? No. Najpierw to będzie, tak, najpierw to powiem, przypomnę, tak, a potem epka, tak, bo epka była takim dodatkiem, tak jak na tą erę, bo to był taki gratis ode mnie prezent, tak, a więc to było takie ekskluzywne, tak, a to jest, to było kiedyś, tak, to było kiedyś tam też, ale to było później niż to, nie? No właśnie. Ale oczywiście out now jest na YouTube na stronie. Bo na Instagramie posty, relacje, tak, były kiedyś z tą erą, z tymi kartkami, tak, sety, niestety były, tak, linkowe były, tak, opisy były, tak, zresztą to było kiedyś, tak, to było tak, streamingu to macie, Czuły nóż from the Vault is here, tak, to jest era o pewnej osobie, tak, która mnie zraniła, tak, która jest mi bliska, tak, ja ją lubię, tak, ja ją sobie cenię tą osobę, tak, teraz już jest okej między mną a nią, nim a mną, ale jakby wtedy Czuły nóż jakby zawitał, tak, jakby era tak studyjna, no bo wtedy w tamtym okresie, tak jak ten utwór powstawał, tak, to czułem się zraniony przez tą osobę, tak, która jest mi bliska, ale wtedy mnie zraniła, tak, więc Czuły nóż to jest jakby zapiska tego doświadczenia, tak, względem pewnej osoby, bliskiej osoby, tak, która mnie zraniła moje serce, no ale finalnie już jest okej wszystko, więc rozumiecie. Więc, bo tutaj mówię o tym, oczywiście o czym jest Czuły nóż, tak, tutaj mówię takie kulisy, tak, a do kupienia to będzie to, tak, czyli takie macie cztery warianty, czyli do tej ery są warianty, oczywiście cztery warianty, czyli oficjalny wariant, tak, i trzy okładkowe warianty, jak nie cztery, nie trzy, tak, trzy, bo ekskluzywy cover, tak, jest trzy, nie? No właśnie, bo właśnie ekskluzywa tak 1, 1, 1, 2, 3, tak, czyli Czuły nóż, on the Vault, cztery warianty, CD oraz winyle z zapisem, bluzy torby do wariantów Czuły nóż też mogą być, tak, bo bluzowe torbowe warianty też mogą gdzieś być stworzone. Nie wykluczam tego, tak, bo to też jest era życiowa, tak, nie jest aż tak bardzo ważne, jakby są tak, tak, czy poległy żołnierz, tak, czy właśnie dobry fakt, tak, to są ery ważniejsze niż Czuły nóż.
Ale, bo tam są Edge from the Vault oczywiście, ale to też jest ważna era, tak, bo to jest tak samo ważna era jak Biały Dom, Pryzma, tak, Obiecy Całe Życie, do Szukowydła, no to właśnie odsłony Listen Here ery, o nich nie mówił nie będę tutaj. No i tak, no i ważniejsza era niż etapy, ewolucja, nie, korzeni, nie? No, ale oczywiście do streamingu tych ery macie. No dobra, bo kolekcja 4 tak, to wiadomo, tak, wszystko są cztery edycje, prawda? Na każdy wariant CD winylowy, tak, okładka ma po prostu tak, nie folia, bo te warianty były kiedyś, tak, bo kiedyś były wydane oficjalna era, tak, później były odnowienia, tak, od życia, bo od życia wartości było takiej do tej ery, tak, więc odnowienie wariantów było takie wydane, tak, na YouTubie, na stronie chyba też, nie, na stronie chyba nie, ale na Instagramie na pewno to było kiedyś wydane, więc zachęcam, bo to było kiedyś, ale to było tak i fizycznie era Czuły Nóż jako warianty singlowe CD, winylowe, brązowe, cyfrowe to będzie, tak, cztery edycje, dobrze? No. Czyli jedno nagranie, tak, zapis on the vault, tak, zapis Czuły Nóż, tak, one, two, three, także cztery edycje, prawda? Czyli wiecie, że w takim przypadku etapy, tak, ewolucja, czy właśnie jeszcze herbatę wersji, czy Loot on the World, tak, tam exclusive covers, tak, loot jest ważniejszy oczywiście. Ale ja tu mówię o tym, tak, nie o lodzie, tak, o lodzie już wystarczy. Ale wiecie, bo z lodu wiecie, że wersji nie ma fizycznie, ale to, tak, warianty single i epka, tak, o czym będę mówił za chwilę, to wszystko fizycznie będzie, tak, bo poza torby do okładki albumowej epki, Czuły Nóż From the Vault też kiedyś będzie stworzona, tak, no. A to wiadomo, tak, to już macie wydane, tak, wszystko było kiedyś wydane, zachęcam do streamingu, tak, Czuły Nóż From the Vault, single, kasetek nie będzie, nie, bez przesady, tak, pudełka do Czuły Nóż nie ma, nie ma filmu montażowego, tak, bez przesady, ale fizycznie era 4 warianty do kupienia będzie, tak jak macie wydane, tak, jak ich folia, tak, okładka mała, po prostu winyle CD, jedno nagranie, tak, 1, 2, 3 i to wszystko, tak, w razie czego out now z kiedyś, ale to macie. A to, tak, Czuły Nóż, epka, słuchanie specjalne Czuły Nóż jest na YouTube z opisem, to wiadomo, nie? Tego nie będę wam czytał, bo to kiedyś czytałem, ale z okładką oraz fotkami jest wpisana epka Czuły Nóż, czyli tak po roku były, tak produkt oczywiście z tą epką jest, oczywiście, zresztą link do tej epki też kiedyś dałem, tak do filmiku też był, bo filmik twórczy z tą epką też kiedyś był wydany, mi się wydaje, na YouTube, na Instagramie, na stronie, też łącznowo niczego, filmiku fizycznie nie ma, tak wiadomo, ale to fizycznie będzie, tak, cztery utwory, tak, czyli no to wiadomo, nie? No bo to jest to, ja nie wiem, po co ja to wziąłem, ale okej, bo to jest to samo, nie prawie, że, no właśnie, a to jest ważne, to jest ważniejsze niż to, bo to dotyczy kupna, nie? No właśnie. Bo do kupna tak w fizycznie, czyli tak jak w przypadku wariantów singlowych, tak fizycznie. Winyle, brązy, torby, tak też, na jakiej folie to wiadomo. Bo tutaj edycje osobne, tak, a tutaj całość ery, tak, czyli cztery utwory na spisie, czyli jako będzie, jako, bo wiecie, że cena jest na CD, winyl, bo są inne torby, tak, kasetki nie będzie, nie, ale, Panie Boże, ale CD, winyl, bo torba z jakiej folią to już będzie, tak, cztery takie, czyli one, two, three, tak, zapis from the vault, zapis z coveru, tak, one, two, three, ekskluzywę, tak, osobno, razem, tak, to właśnie będzie też na tej epce, tak, kiedyś tam.
Na wydaniu macie z kiedyś, tak, na YouTube, na stronie, tak, na Instagramie były sety, niesety, linkowe, tak, były filmiki, tak, były z kamery, tak, filmy na pewno, z dodatnika, kartki. Tak jak mówię, z tymi kartkami, tak, były jakieś posty kiedyś, ale to było, tak, na pewno to dałem, tak, na Instagramie, na YouTube, na stronie, tak, to było kiedyś, ale to było. A mówię o tym ponownie, ponieważ to też jest ważne, tak, dobrze, no. Zresztą tak jest ważniejsze, oczywiście, ale to też jest ważne. I no i wiadomo, że winyl i CD za 99 to będzie, w tym ta cena jest też na bluzę i torbę, tak? Czyli okładkę albo tej epki, tak? No, czyli na jakiej folie, tak, cztery tracki, bo fotki w środku te, co ma ta epka, tak, to wiecie, że na CD, na winyl i na, no i na CD nie, bo kasetki nie będzie, nie? No. Ale oczywiście cztery tracki na spisie to będzie, tak? Bo zapisane jest, że Czuły nóż poszło to i to, że ma to i to, tak, osobno też oczywiście, tak, za serduszko oczywiście, ale na to też, tak, bo to fizycznie też będzie, bo to jest epka, tak, to są single, tak, to są single oczywiście z From the Vault, ale tutaj to jest epka akurat, więc epka do kupienia będzie fizycznie, tak. I to wszystko, tak, z tej filmiku, bo to, co chciałem na tym filmie zrobić, to zrobiłem, tak, bo z ogólnych rzeczy też wszystko powiedziałem, tak, poprzedni filmik tam macie do oglądania na YouTube, tak, na Instagramie będzie za jakiś czas, tak, znaczy jutro, tak, ten filmik też będzie na YouTube teraz, tak, oczywiście, na Instagramie za jakiś czas, tak, spokojnie, on będzie, post na YouTube tam macie do zobaczenia. Na dzisiaj macie wszystko, tak, z materiałów ode mnie, tak, jeszcze ten filmik będzie na YouTube jedynie, tak, jutro na Instagramie będą posty, relacje, tak, spokojnie, dzisiaj jest dzień bez postów, oczywiście tak wyszło, ale jutro z postami nie będzie, coś dam na pewno, tak, dobra, do końca dnia zdjęcia robił będę na pewno, w to nie wątpię. A to, co chciałem na tym filmie zrobić, tak, koniecznie to wszystko zrobione, więc sądzę, że to jest jasne, tak, to macie do słuchania, to macie do słuchania, tak, to było zresztą linkowe, setowe, tak, niesetowe były kiedyś dodane. Tutaj mówiłem o tym ponownie, tak, bo to też jest era życiowa, tak, też ważna era, tak, osobiste doświadczenie, tak, Czuły nóż, From the Vault, tak, życiowa era. Ten utwór też jest słuchany na Sokadivity, tak, na Spotify, tak, do kupienia fizycznie na Spotify, tak, i na wariantach winylowych, CD też to do kupienia, bo Czuły nóż jest na to, tak, na to i na Sokadivity i na Spotify, więc do kupienia Czuły nóż będzie i tutaj, i tutaj, na tym album, na tych albumach i na tych albumach, tak. I to tyle, tak, to wszystko. Dziękuję za uwagę, tak, kończymy.